Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Symulator Pralni. Mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie nam super, ładnie i jedwabiście. Mamy dwadzieścia jeden dolarów. Mało, ale mamy mini market. Wszystko kupione, co by mogło być. Um, I co? To było wszystko posprzątane? Tak. No i teraz trzeba... O, widzę kłębuszka. Widzę kłębuszka. Tylko może go... A czekajcie, ja ci mogę tak już w rękach sprzątnąć? A, dziękuję. Um, co chciałem powiedzieć? Aha, do czwartej rangi nam trochę to pobędzie, bo musimy obsłużyć stu pięćdziesięciu klientów w pralni ręcznej, otrzymać dwieście dolarów na piwku, obsłużyć dwieście czterdzieści klientów w pralni y, monetowej, czyli tej po prawej, klientów w minimarkcie, czyli i tak, i tak musimy go mieć. O, o, dobra, i mamy jeszcze zamówienie. Hmm. Halo, dzień dobry. Dwa koszyki, pewnie, super, osiem dziewięćdziesiąt jeden, pięknie i dostawa dwadzieścia. Czarny płot i krowa, ale skla. Czarny płot i krowa, czarny płot, czemu mi się to, o dobra. Czarny płot i krowa. Pamiętaj, gościu. E, a jakby jeszcze ulepszyć, nie to. Nie urządzenie. To. dwieście dziesięć. dwieście dziesięć, dobra. Czarny płot i krowa. Ty, krowa to była, tak? Jezus, już nie pamiętam. A tutaj ktoś coś używa? Aha, tak. No trudno. To musicie ganiać. Dobra, pani z minimarketu, tak, dziękuję, do widzenia. O, pani też? Dziękuję, do widzenia. Dobra, ja tu mogę pomóc. Teraz, żeby kurde nie zapominali y, składać. No utknął, utknął, słyszę, słyszę, czekaj, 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 czekaj. A wy jakieś takie zbiorcze macie? No halo, czy Jezus, no klika mi się nie klikało. Gdzie zostały ubrania? Już nigdzie? Nigdzie. <clears throat> Dobra, druga partia pielgrzymki idzie, widzę.
Proszę bardzo, to jest pani od kostiumów, tak? Dobra, z tymi drugimi drzwiami to nie jest tak problematyczne, żeby tam łazić. Już idę. Mój klient woła. E, X L K zielona. Jakaś twarz kaczki mi wyszła. Dobra, pan obsłużony. Jak wyglądało z tą drukarnią? Kurde, pięćset osiemdziesiąt osiem. Ale redukuje czas drukowania i zwiększa pojemność kartridża z tłuszczem, czyli byśmy mogli ten drugi kartridż pewnie kupować. I on wychodzi taniej. No musiałeś to dziabnąć. Dobra, chyba zdążyłem. Aha, dobra, idziesz, Boże, z koszuleczką pan czeka. Dziękuję, do widzenia. <clears throat> Dobra, to jest wysuszone, to idź to składaj. Dobra, ja sobie już poprasuję. E, ale złożysz sobie ty. O, jeszcze jedna osoba? Dobra, staram się trzymać czystość. Mam jakieś takie głupie przeczucie, że może wtedy mniej się psują. A tylko co się pokaże, się klinują, no. A, Jezu, to się jeszcze zepsuło. No halo? Gadki. Czy ja cię wysłałem? O nie, ja nie odebrałem. Hmm, teraz to do suszarki. Tamte też. Czy coś tu jeszcze... A nie, te działają. Dobra, to nieważne. Dobra, tamte daje sobie radę. Da, daje. Oj, sorry, nie widziałem. Dobra, to jeszcze koszulka na szybko do, do zrobienia. E, M K różowa. Różową M K też pan dostanie z dziewięćdziesiątką. Dziękuję. Nie mam kartridża, muszę kartridż zamówić. Jezu, tyle rzeczy.
Wsadzisz tu? Nie, poszedł gdzieś indziej. Kurde, ja to będę szukać. Um. Dobra, mamy zamówione, żeśmy mogli dalej drukować. Koszuleczki. Już Państwa obsłużę, dziękuję, do widzenia. Dobrze, do zamówienia, niektóre przychodzą od razu. Dobra, ale tam nie będziemy teraz szli, tam pójdziemy dopiero jak e, będę musiał wydać. Kurde, to nie moje. Czy jedno moje? Dobra, to mi dołożę. I musisz je złożyć. Dobra, idę to szybko. Dziękuję, do widzenia. E, to już nie było tuszu, prawda? Nie, jest zero. Dobra, to jest... Oj, dobra. Elka biała. Elka biała. Zaraz wracam. Bo muszę oczywiście naprawić. Czemu tak dużo? Dwie. Jeszcze jedna, trzy. Ja pierniczę. Czyżby żywot tych pralek kończył się? Trzeba je wymienić? Aha, dobra, czekajcie, zamówienie. E, może się już zrobiło. Dopiero jest jedno. Czy to już masz drugie? Dobra, super, dzięki. Jedź. Teraz idziemy szybko tą koszulkę załatwić. Najpiękniejsza, proszę bardzo. Znaczy koszulka. Raz, dwa, trzy. Ach, będę musiał znowu magazyn uzupełnić. Bo nie ma od tego ludzi, czy będą później? <gasps> Kurde, temu nie płaciliśmy pewnie. Dobra, ma. E, składanie i prasowanie, czyli on będzie od poziomu piątego, to już niedługo. Ten też, czyszczenie. Jaki wózek?
Wózek? Otwórz i ulepsz wózek. Dobra, nie wiem jaki wózek. Chyba wiem. Nie ma tu wózka. Tam rzeczywiście pisał wózek? Chyba nie chcę mi się teraz patrzeć. Że ja źle przeczytałem. Chłopie, wiesz, że są dwie deski, co nie? Dopiero co chciałem mopa. Które jest zepsute? Masz, zamknij oczy. No teraz to pod koniec to się popsuło tego masakrycznie. Za ile pan wychodzi? dwanaście sekund, dobra. Ja poczekam, pewnie pan mi upieprzył podłogę. Dobra, przepraszam. Cofam to. Ale tu jeszcze będą łazić, a łazić. Dobra, na minimarket nie będę kupywać, bo nie będę stać po pół opakowania, więc poczekam, aż po prostu całość skończy. Czy tutaj też gdzieś jest coś upieprzone? Nie. Ale czekajcie, jeżeli byśmy odebrali sobie sami pieniądze, to może ulepszyłbym tą drukarnię. Bo na niej też się dobrze zarabia. Tym bardziej, jeżeli byśmy mogli częściej drukować. Szybciej. E, drukowanie koszulki, druk pięćset osiemdziesiąt osiem. Uuu, to się nam jeszcze sprzęcior zmienił.
Ile to jest następna? osiemset trzydzieści. No dobra. Wszystko zostało wydane? Tak. Jest porządek? Halo, jest porządek? Jest. Dobra. No to zamykamy. trzydzieści zwykłych, siedemdziesiąt dwa, piętnaście w minimarkecie, trzy koszulki, jedna dostawa. sześćset sześćdziesiąt siedem. No minimarket robi robotę, no. Nie ma tutaj, wiecie, dyskutować, nie? Dobra, to ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Aha, ceny na rynku się zmieniło. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na moim kanale i do następnego razu. Pa, pa!